Witam Państwa w kolejnym odcinku. Na początku chciałem Was poprosić o lajki oraz suby, bo tylko dzięki Wam ten kanał się rozwija. Dzisiaj przedstawię Wam według mnie najlepsze luksusowe coupe, jakie kiedykolwiek powstało. Do dziś też nie powstało według mnie bardziej luksusowe i majestatyczne coupe od Bentleya Brooklands z lat dwa tysiące ósmym do dwa tysiące jedenastego. Był to samochód wyjątkowy. Auto nie posiadało żadnej części Volkswagena, co jest bardzo istotne, bo taki na przykład Continental G T praktycznie wszystko ma od Volkswagena, a Bentley Brooklands jeszcze był tym oldschoolowym Bentleyem, ostatnim też Bentleyem napędzanym na tylną oś, bo obecne Bentleye mam napęd tylko na obie osie oraz też ostatnim chyba Bentleyem z, nie, to nie był ostatni Bentley z tym silnikiem sześć i siedemdziesiąt pięć dziesiątych litra, bo sześć i siedemdziesiąt pięć litra to była wspólna jednostka produkcji Rolls-Royce'a i Bentleya, produkowana chyba od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące dwudziestego. Oczywiście występowała w różnych konfiguracjach, z gaźnikiem, z wtryskiem, z jedną turbiną, z dwoma turbinami, bez turbin, a właśnie w modelu Brooklands znajdowała się jednostka z dwoma turbinami. Auto rozwijało moc pięciuset trzydziestu koni oraz moment obrotowy wynoszący tysiąc pięćdziesiąt niutonometrów. Było to, było to najwięcej, auto miało najwięcej momentu obrotowego w dwa tysiące ósmym roku, jeżeli chodziło o silniki V osiem. Nie było wtedy V osiem produkowanej seryjnie, która produkowała więcej momentu. To znaczy były, ale to były diesle, więc moment obrotowy z diesli to jest troszeczkę inna kwestia. Auto musiało posiadać taki ogromny moment oraz moc, z uwagi na to, że ważyło prawie dwa tysiące siedemset kilogramów oraz mierzyło pięć i cztery dziesiąte metra. Do przeniesienia tego napędu służyła niemiecka skrzynia Z F sześć, która tak naprawdę bardzo dobrze sprawdzała się w tym samochodzie. Oprócz tego ta jednostka sześć i siedemdziesiąt pięć dziesiątych litra oczywiście była klasycznym pushrodem w układzie O H V z jednym wałkiem rozrządu, więc stosunkowo prosta jednostka, ale niestety była też paliwożerna, bo najniższe spalanie, jakie udawało się uzyskiwać w takim Brooklandzie, to było na poziomie dwudziestu, ale w dwudziestu litrów, ale w sumie kogo to obchodzi. Moment obrotowy był dostępny bardzo wcześnie, bo już przy trzech tysiącach dwustu obrotów auto dwóch i pół tysiąca tak naprawdę jechało jak lokomotywa i przy takim nawet zakresie obrotów potrafiło wyprzedzić kolumnę tirów na autostradzie, a to wystarczyło dosłownie musnąć pedał gazu. Brooklands to też nazwa wyjątkowa dla Bentleya, bo na tym torze w Wielkiej Brytanii wygrał też wiele wyścigów. Nazwę Brooklands też nosił model taki sedan z, z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt osiem i właśnie w dwa tysiące ósmym roku Bentley stworzył tego Brooklandsa, który bazował na Bentleyu Arnage, tylko był troszeczkę sztywniejszy niż Arnage, miał inne amortyzatory oraz stabilizatory, były troszeczkę twardsze oraz też miał niższą linię dachu, żeby wyglądać tak bardziej troszeczkę agresywnie. Jeśli chodzi o wnętrze, to znajdowała się tam w pełni ręczna robota. Do wyprodukowania skóry dla Bentleya Brooklands musiano, <laughs> zabijano jakieś dziesięć byków, czyli wykorzystywano dziesięć byków, żeby użyć skóry do tego Bentleya Brooklands. Jeżeli chodzi o drewno, to oczywiście to było prawdziwe drewno, nie żadne fejkowe, które znajdujemy w obecnie w autach premium. To było drewno z drzewa orzecha włoskiego, czasami nawet i eukaliptusa, w zależności też od konfiguracji, jaką zażyczył sobie klient. A Bentley Brooklands był limitowaną, limitowanym autem, wyprodukowano ich przez trzy lata produkcji jedynie pięćset pięćdziesiąt oraz też był bardzo drogi w dwa tysiące ósmym roku, kosztował jakieś trzysta tysięcy funtów, jak się pojawił. To było naprawdę bardzo dużo, był też najdroższym chyba Bentleyem wtedy, jakim można było kupić jako nowy wóz. Auto posiadało tyle momentu obrotowego, że często na wyłączonej kontroli trakcji auto praktycznie cały czas mieliło kołami i bardzo łatwo można było po prostu zniszczyć oponę podczas takiej jazdy, co było widziane w programie Top Gear, gdzie po jednym z power slide'ów opona w Brooklandsie dosłownie wybuchła. Uważam, że był to, jest to nadal, tak jak wspomniałem wcześniej, najciekawszy taki luksusowy samochód dwudrzwiowy, taki personal luxury coupe, obecny nie nawet Rolls-Royce Wraith, który nie wiem, czy jest jeszcze produkowany, według mnie nawet nie był aż tak prestiżowy właśnie jak ten Brooklands. Oczywiście Brooklands też miał swoją wersję convertible, to się nazywał się Bentley Azure, który miał taki sam silnik. Oczywiście Arnage też miał ten sam silnik, ten sześć i siedemdziesiąt pięć dziesiątych litra. Najmocniejsza chyba odmiana, ta sześć i siedemdziesiąt pięć dziesiątych litra, właśnie miała pięćset trzydzieści jak w Brooklandsie, ale jeśli się mylę, to poprawcie mnie, bo możliwe, że Bentley Mulsanne chyba miał więcej mocy i też używał właśnie tej jednostki i to był chyba ostatni Bentley, który używał właśnie tej starej, oldschoolowej jednostki V osiem. Dobrze, dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że przekonałem Was do tego, jak, jakim świetnym samochodem jest Bentley Brooklands. I na koniec oczywiście filmik, jak on brzmiał, ale niestety za dużo na tym filmiku nie usłyszymy, bo Bentley Brooklands był naprawdę bardzo, bardzo cichy, a niestety nie mogłem znaleźć materiałów, jak to auto chodzi na przykład z przerobionym wydechem. Dziękuję bardzo za uwagę.